Witam serdecznie na moim kanale. Dziś mała prezentacja serwera Minecraft. Adres serwera oraz wszystkie informacje zostaną umieszczone w opisie pod filmem. A my przejdźmy już do samej prezentacji. Włączymy sobie na razie tutaj wyświetlanie naszego GUI na czas tutaj prezentacji i jak widać na pierwszy rzut oka mamy tutaj taką tą informację dla nowych graczy, którzy po raz pierwszy dołączają do serwera. Tutaj mamy drugą informację, tutaj natomiast trzecią. Wszystko myślę, że jest czytelne, pomimo tego, że tutaj te jakby napisy się nakładają, to wystarczy jakby się obrócić, wszystko będzie jak najbardziej czytelne. Trochę tych informacji mamy, więc tutaj jest dużo na początek jakby może troszeczkę do czytania, ale myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Tutaj mamy randomowy TP, czyli losowa teleportacja. Klikamy sobie prawym przyciskiem myszy lub lewym na tabliczkę i nas teleportuje w jakieś losowe miejsce. Może po prostu zaprezentujemy. Jak widzimy, nas teleportowało w jakieś kompletnie losowe miejsce. Akurat to jest biom śnieżny. Się tepniemy z powrotem na spawn. I dobrze, teraz przejdźmy sobie dalej na dalszą część spawnu. Może po prostu tutaj mamy informacje o dostępnych komendach na spawnie. Wszystko jest ładnie w obrazkach umieszczone, więc tutaj też raczej będzie wszystko czytelne. Dodatkowo za 10 minut będzie się pojawiała informacja na czacie o tym. Każdy sobie tutaj myślę, że bez problemu również to ogarnie. Tak samo tutaj mamy jak skonfigurować oraz jak stworzyć własną działkę. I teraz ważna informacja. Jak widać na serwerze można zarabiać pieniądze. W jaki sposób zarabiać, to już tutaj również wszystko jest opisane na ścianie, którą pokazaliśmy chwilę wcześniej, więc tutaj więcej nie będę o tym mówił. Przejdźmy do omówienia sposobów, w jaki można dokonać zakupów w tych oto sklepikach porobionych na spawnie. My sobie może tutaj miejsce w ekwipunku, żeby było ładnie widać wszystko. Od razu może taka informacja, dodany został plugin na plecak. Klikamy sobie na niego prawym przyciskiem myszy i jak widać mamy dodatkowe miejsce na nasze itemki w plecaczku. Item oczywiście można ze sobą po prostu nosić. My sobie szybciutko zrobimy miejsce, żeby było wszystko ładnie widoczne. I teraz tak, my tutaj już trochę sobie zarobiliśmy, jak widać mamy już 12 tysięcy na koncie ponad. I wchodzimy sobie w sklepik, tutaj mamy różne itemki, a tu jest jedzonko, więc przykładowy może pierwszy z brzegu mamy pieczony kurczak. Sprawdzamy sobie tutaj taką wartość tego kurczaka, czyli jak tutaj mamy 33. Jest to waluta Jokson, oficjalna waluta na serwerze, więc tutaj tą walutą będziemy się cały czas posługiwać w sklepach. Więc wpisujemy sobie Jokson, dodajemy wartość w tym przypadku 33. Tutaj jak widać dostajemy taki papierek, nazwijmy to bonem lub wekslem, jak to woli. I z powrotem niechcący mi się kliknęło jeszcze raz. Wchodzimy w sklepik, umieszczamy papierek i jak widać możemy za ten papierek już kupić sobie mięso. Jeżeli bardzo ważne jest to, żeby dokładnie tą wartość, którą tutaj widzimy, wpisać w komendzie. Tutaj jeżeli byśmy chcieli kupić pieczonego ziemniaka czy pieczoną wołowinę, tutaj też mamy różne wartości, wtedy wpisujemy po prostu 8 lub w tym przypadku 20 za pieczoną wołowinę. Co jeśli byśmy chcieli przykładowo kupić kilka sztuk tego kurczaka? Wtedy wpisujemy przykładowo tutaj 33, dodatkowo ilość, jaką chcemy zakupić, czyli oddajmy na to, że 10 sztuk chcemy sobie kurczaka wpisać. Mamy takich oto 10 papierków. Wchodzimy jeszcze raz w sklep, dodajemy 10 papierków i możemy sobie kupić 10 papierków, 10 kurczaków. Ok, to mamy omówione. Tak jest w każdym jednym sklepie. Na spawnie, jak widzimy, wszędzie są dodane te papierki, za które możemy handlować. Tak zwane joksony. Więc tutaj więcej Wam nie będę pokazywał, żeby za dużo nie zdradzać. Wpadnijcie na serwer, to resztę sobie jakby pozwiedzajcie. Cały spawn jest potężnie rozbudowany. Tutaj cała zasługa większości, może nie cała, ale większości, w ogromnej większości oczywiście, jeżeli chodzi o wygląd spawnu, przypada dla twórcy Yogi Live Game.
Dobrze, więc mamy za sobą tutaj jakby kupowanie w sklepach. A teraz w jaki sposób zarabiać pieniądze? Otóż wpisałem sobie komendę jobs browse. Też oczywiście wszystko jest opisane na serwerze. Otwiera nam się takie oto menu. I jak widzimy, mamy tutaj różne zawody, które możemy wykonywać. Farmer, podróżnik, kopanie, rzemieślnik oraz wiele ich więcej. Tutaj są wszystkie dostępne prace, do których możemy dołączyć. I teraz tak, w zależności od rangi, jaką gracz posiada na serwerze, w zależności od rangi może dołączyć do określonej liczby zawodów naraz. Czyli jeżeli jest na przykład gracz nowy i jakby pierwszy raz dołączy do serwera, dostaje rangę nowy i w takim przypadku może jednocześnie wybrać tylko 3 prace, ale z każdą jakby, jeżeli zdobędzie wyższą rangę, to wiadomo, ta ilość się zwiększa. W taki sposób na przykład jeżeli mamy powiedzmy kopanie, to oczywiście za kopanie piasku, żwiru i tak dalej możemy zarabiać pieniądze. Jeżeli wykonujemy górnictwo, wtedy wiadomo, możemy za wykupywanie bloków również zarabiać. Więc w ten sposób właśnie zarabia się pieniądze na serwerze. Myślę, że to tyle z tych najistotniejszych informacji, resztę dowiecie się już podczas samej rozgrywki. Jak na przykład utworzyć drużynę, jak dodać członka do drużyny, jak zabezpieczyć swoją działkę oraz w jaki sposób zabezpieczyć swoje skrzynie przed kradzieżą. Myślę, że to tyle z takich istotniejszych informacji na początek. Także dzięki i do zobaczenia na serwerze.